Albo nie, dzisiaj normalna, co? Dzisiaj czarna. Dzień dobry. Dwa dni temu, powiedzmy, testowaliśmy Hithiumy od tego sprzedawcy, a dzisiaj skończyły się pomiary tych SHS-ów. Ja wspominałem o nich, że mam je, sprawdzam. Tak więc dzisiaj możemy sobie te SHS-y sprawdzić, podsumować. Dajemy im zielone, czerwone czy pomarańczowe światełko. Tak więc siadaj, siadaj, zapraszam do wspólnej kawki. Dzisiaj kawę pije z nami pan Witek No Name. Bardzo dziękuję za wsparcie w formie wirtualnej kawy. Także pan Witek dzisiaj z nami kawkę pije i pan Witek dzisiaj z nami ogniwa będzie oceniać. Co ty o tym sądzisz, co? Bo ja ci powiem tak, ja na razie nie widzę nic niepokojącego. A już ci pokazuję te ogniwa z bliska. Czekaj. Zobacz. Zobacz. Gdzie jest ten środek tu? O. Następne. Następne. Tu, nie? Tutaj. Tu byśmy mogli powiedzieć, że zobacz, tu na dole mamy delikatny brzuszek, ale to jest nic. To jest totalnie nic, tym bym się nie przejmował. Zobacz, to jest grubość podkładki. O, dokładnie. To jest nasza podkładka, która już musimy rozszerzyć ogniwo. Tak więc ten brzuszek na dole, który jest na tym ogniwie teoretyczny, to jest pikuś. To jest pikuś totalny. Bardzo fajne. Ogniwa firmy Welion, tak? Firma Welion. Firma Welion, nie znam tej firmy. W tym kierunku, powiedzmy, z tej strony nie jestem w stanie Ci nic powiedzieć na temat tej firmy, bo po prostu jej nie znam. Nie słyszałem pozytywnych recenzji, ani nie słyszałem, powiedzmy, negatywnych recenzji tej firmy. Natomiast no, firma zajmuje się bateriami, zajmuje się ogniwami, także mam nadzieję, że wiedzą, co robią. Długoterminowy test takich ogniw dopiero nam da odpowiedź, czy to są fajne ogniwa. Ewy, Hithiumy, Cornexy, KTL, no te firmy są takie najbardziej popularne, te znamy, już mają wyrobioną opinię. A takie firmy jak Gotion czy właśnie Welion, nie mam pojęcia. Mogę Ci tylko powiedzieć dzisiaj, jak te ogniwa u mnie wypadły. No i oczywiście jak wypadły pod testerem, co? Przetestowaliśmy je na testerze EBCA 40 i zaraz Ci powiem, jakie są wyniki. Jakie są wyniki. Ogniwa u tego sprzedawcy są po $50, czyli przy dzisiejszym kursie, powiedzmy, wychodzi po 180 parę złotych, 185. Dodaj sobie jakąś tam prowizję z Alibaby, powiedzmy po 190 zł za ogniwo jesteś w stanie je dzisiaj kupić z dostawą w ciągu 3 do 5 dni. Ogniwa będą u Ciebie, tak?
I teraz tak, zobaczmy sobie wyniki. Pierwsze ogniwo wykazało nam się pojemnością 295, powiedzmy 296 Ah, 950 Wh. Drugie ogniwo 297 Ah, 959 Wh. Ok. Trzecie ogniwo 295 Ah, 952 Wh. I czwarte ogniwo 295,5 Ah, 952 Wh. Bajka, bajka, standardowo, standardowo, jak każde w zasadzie 280. Wszystkie 280 zawsze mają powyżej 290, także tutaj książkowo i powiedzmy standardowo. Nic nowego, ani na plus, ani na minus, nie? Także pozytywnie. Ok, pojemnościowo zielone światło. Natomiast tutaj fizycznie jak najbardziej myślę, że też mogę powiedzieć śmiało zielone światło. Nic złego, nic niepokojącego nie widzę. Standardowo w zestawie mamy przekładki oraz busbary miedziane, także standardowy zestaw, jak każdy producent. Nie wiem, już chyba dzisiaj już nie spotkasz sprzedawcy, który Ci sprzeda same ogniwa, chociaż no, nigdy nie mów nigdy. No. Niedawno rozmawiałem z pewnym panem, który kupił sobie ogniwa i nawet przyspawanych tutaj szpilek nie miał. Miał po prostu gołe ogniwa prosto z fabryki, także no powiedzmy 90% sprzedawców sprzedaje z przekładkami i z busbarami. Cenowo fajnie, że 190 zł i powiedzmy masz dostawę w tydzień. Mają jeszcze 1000 sztuk, także spokojnie dla wszystkich starczy. Nie trzeba się martwić. Zobaczmy sobie ich rezystancję, co się będzie działo pod tym moim mierniczkiem. Już kupiłem drugi miernik, zobaczymy, jak mi przyjdzie. Zobaczymy, co nam będzie pokazywać, jaka będzie różnica między tym a tym. On ma opcję autokalibracji, natomiast on ten miernik tego nie robi. Ja już go kilkukrotnie kalibrowałem i gówno z tego było tak naprawdę, ale zobaczmy. O, tu mi się zacięło, czekaj. Tu mi ta sprężynka, o, widzisz, przestaje działać. Ojej, oj. Amator. 0,50 milionów, tak? Ok. Nasze Hithiumy z przedwczoraj miały 70 parę, z tego co pamiętam. 0,50. 45, 51, czyli tak samo.
70, 80, troszeczkę wyżej, widzisz? Troszeczkę wyżej na tym ogniwie. Jeszcze raz. Dalej wyżej. Ale to jest malutka różnica, no zobacz, no jesteśmy o 3 zera po przecinku, tak? Także... O, i tu już mamy różnicę, zobacz. 120. To jest nadal nowe ogniwo, nadal jest ok. Natomiast fizycznie... O, dobra, to miernik, ok. Ok, 65, 64. No, to miernik, kurde. Ale wszystko niziutko, wszystko niziutko, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Ta rezystancja pozwala nam określić kondycję tego ogniwa, tak? Tylko żeby mierzyć rezystancję, trzeba mieć dobry miernik. Zobaczymy, jak mi ten drugi przyjdzie, porównamy sobie jednego z drugiego, zrobimy sobie konfrontację. Ale ładnie, tak czy siak ładnie, wszystko koło siebie. Tu mieliśmy 50 czy 60, tu 50, tu 61 bodajże, ze 120 spadło na 61. Wszyściutko, wszyściutko jest zaraz koło siebie. Technicznie ogniwa są, powiedzmy, w jednej kondycji, wszystko jest w porządku. Czyli kolejne zielone światło. Weźmiemy sobie teraz telefonik, nagrywanie ekranu, spróbujemy zeskanować kody. Zobaczymy. Panie Witku, co pan na to? Co pan sądzisz? Co pan sądzisz o tym? Pierwsze ogniwo. Zobaczymy, czy nam wejdą, czy będę musiał znowu manualnie wpisywać. Czekaj, tu lepiej światło pada. O, patrz, tu od razu weszło. I co tu mamy? Co tu mamy? Welion. LiFePO4 B. Stempel B. Bardzo często ludzie mnie pytają o ten znaczek B. Czy to znaczy, że są gradacji B? Nie, to nie znaczy, że są gradacji B. Spokojnie. Jeżeli będą gradacji B, to tutaj przy kodzie QR powinny mieć przez producenta właśnie nadaną gradację, nadany ten stempel i dlatego potem się zaczyna kombinowanie ze szlifowaniem ogniw i te sprawy. Nie, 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 ten znaczek bardzo często tutaj jest B, to nie znaczy wcale, że to jest takiej gradacji. To tak przy okazji. Ale 20.09.2023 ogniwa. Ok, pokaż następny. Teraz weszło, widzisz? Obróciłem telefon i weszło. I to samo, 29.23, czyli te dwa ogniwa są z jednej daty. Ok. To jest model SHS 165. Jeżeli byś szukał datasheetu z tych ogniw, jak najbardziej znajdziesz PDF-a, nie ma problemu. Mamy trzecie ogniwo. 28.09.23, czyli wszystkie ogniwa z jednej daty, z jednej partii. Zobacz, jak ładnie widoczny ten kod jest, a i tak nie wchodzi w aplikacji.
A teraz jak kopyrtnę telefon drugą stroną, obrócę go tak, to też nie chce wejść. No kurde. Pod żadnym kątem nie chce wejść. No dobra, dobra. Trzy ogniwa mamy. Wiemy, że są z 23.09.23. To ogniwo numer 4. Klepniemy sobie manualnie, co? Sekunda. Dobra, udało się. Wziąłem ogniwo między nogi, powiedzmy jeszcze raz zeskanowałem z ciekawości telefonem i po prostu pod innym kątem światełko. Udało się, mamy to. 14.09.23. Te powiedzmy były 23 czy 28, natomiast to jedno z tego samego pudełka jest z 14. Tak więc tak, powiem Ci, że z mojej strony, jeżeli szukasz ogniw poniżej 200 zł z dostawą w ciągu powiedzmy tygodnia, myślę, że mogę dać zielone światło, jak najbardziej, jest ok. Tylko tak jak powiedziałem, nie znam tej firmy, nie znam tego producenta, tak samo jak Gotiona. Gotiona również tak nie znam wcale. Nie słyszałem zbyt wiele o tej firmie, nie jestem w stanie Ci nic podpowiedzieć, natomiast no kurczę, jeżeli nie ma negatywnych opinii, <laughs> to już chyba dobry znak, nie? Po forach ludzie pisali na temat tych ogniw, ale powiedzmy nic sensownego nie znalazłem. Jeśli chcesz pewniaki, takie stuprocentowe pewniaki, no to no niestety musisz dołożyć, kupić jakieś droższe Ewy czy KTL, obojętnie. Natomiast no poniżej 200 zł, no są tańsze, mniej znane, ale tak jak widzisz, parametrami niczym nie odbiegają powiedzmy od pozostałych wszystkich innych ogniw. Tak więc cena robi swoje, nie? Cena robi swoje jak najbardziej. Poniżej 200 zł za ogniwo od ręki w tydzień powiedzmy, a nie, że my czekamy, aż nam z Chin przypłynie statek za 2 miesiące, nie? To jest tylko dla mnie największy problem, ten czas. Jeżeli mamy od ręki, to jak najbardziej ja mogę polecić. To chyba tyle na dzisiaj. Dzięki wielkie. Czekaj, poczekaj, gdzie idziesz? Poczekaj, poczekaj. Mamy jeszcze kawę? Mamy, poczekaj. Panie Witku, pan siada z powrotem. Panie Witku, słuchaj, powiedz panu Witkowi, niech sobie siądzie z powrotem. Gdzie on tam poszedł? Zobacz, ja ci coś pokazuję. Gotiony, Gotiony 314, nie? To patrz teraz. Nic nie widzisz. No dobra, pardon. To może teraz. Możliwe, że też nic nie widzisz. Poczekaj, poczekaj. A teraz? Hmm? Widzisz coś? Hmm? Gotion i SHS. Poczekaj, 280, tak? Tak. SHS 280, a ja tu mam jeszcze od pana Bogdana. Pana Bogdana, naszego pięknego rodaka Polaka ogniwo. Ewa 314, proszę bardzo.
Podsuniemy sobie na równiutko. Tak, o. Czy widzisz tu jakąś różnicę? Hmm? W wysokości? Gotion jest troszkę niższy, nie? Okej, to czekaj, dam Ci małą podpowiedź. Trzeba było rączkę przełożyć i teraz zobacz, zobacz, 314 EVA MB31. Możemy powiedzieć śmiało 7 cm, nie? Szerokości. SHS. Kurczę, żebym tak idealnie trafił, co? Też 7 cm, nie? 280, dzisiaj testowany. A Gotion centymetr więcej. Dobrze? Dobrze, no. Gotion centymetr szerszy. Hmm? Co ty o tym sądzisz? 340 Ah. No, to ci powiem tak. EBC A40 nie odpocznie. Zrobił Hithiumy, zrobił nam SHS-y. To zrobi nam jeszcze te Gotiony. 340 Ah. Ja nie wiem, czy te Gotiony by się zmieściły do obudowy, do standardowej obudowy na nasze magazyny. Podejrzewam, że po prostu trzeba by było szpileczki u góry, czy te śruby dłuższe zastosować w razie czego o te 2 cm, bo blacha na zero by nie zamkła nam ogniw. Natomiast jak najbardziej. Zrobimy im pomiar. Ten sam sprzedawca, ten sam dostawca, ten sam czas dostawy, ogniwo od ręki, ale spokojnie nie zamawiaj, nie szukaj. Oni nie mają tych ogniw. Ja się pytałem, ile ich mają. Tylko 24 sztuki, czy tam 20 sztuk im zostało, także to już tak z samej ciekawości, nie? Sobie zamówiłem 4 sztuki. Powiedzmy potem na OLX-ie komuś sprzedam, jakby ktoś potrzebował na akumulator 12V, to wiadomo, nie? No 4 sztuki to bez problemu. Czy na Discordzie, czy na OLX-ie komuś sprzedam, ale wziąłem na próbę. Zrobimy im pomiary, co? Zrobimy pomiary takim ogniwom. Zobaczymy, ile dostaniemy z tego ogniwa. No i teraz możemy kończyć, Łyczek kawki. Jutro piąteczek, piątunio i najlepsze przed nami, weekend. Tak więc dziękuję bardzo za obejrzenie. Miłego piątku i przyjemnego weekendu. Słyszymy się w weekend. Na razie.
Dawaj na kawę, dziś jest testu dzień. Marko robi testy, nie jest źle.
Klikaj, oglądaj, lajkuj też. Z kawką lepiej wszystko wiesz. Tu energia, pasja i techniczny chill. Zrób se kawkę, no i wbij. Mamy tu chorobę off-grid w głowie. Każdy magazyn energii rozłoży po słowie. BMS, LiFePO, PV i wiatr. Z Markiem poznasz cały ten świat. Panel na dachu, inwerter gra. Tutaj technika to nie tylko gra. Marko, techniczny vibe. Zrób suba, dzwonek, bo tu czysty hype. Społeczność rośnie, Discord czeka. Tu nie ma lipy, tylko konkret nie ucieka.